Witam serdecznie. Dziś podgląd na moją królicę. Tam jest moja psina, Lajlunia. Ja dzisiaj z podziękowaniami do Was. Serdecznie dziękuję za to sto subskrypcji, co zebrałam przez ten rok prowadzenia mojego kanału. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Tyle radości mi to daje, że mogę nagrywać swoje zwierzaki, które nie ukrywajmy, mam pierwszy raz w życiu. Króliki, kury czy przepiórki, kaczki, które niestety lis mi zabrał. Została jedna kaczuszka, którą wyklułam. Ale wracając do podziękować, do podziękowań, dziękuję ślicznie. Czekam na kolejne subskrypcje, no nie ukrywajmy, chciałabym, żeby ten kanał się rozwijał. I dawajcie komentarze. Pozdrawiam gorąco. Z, z, mo-, z, moi, z moimi zwierzakami jąkam się. Pa.